Już za tydzień finał Mam Talent. Ale nie da się ukryć, że jest coś, co ekscytuje nas prawie tak samo.
Żarcie pizzy po treningu?
Bardziej chodziło mi o...
Ciasto od Grażyny.
Nie. Chodziło mi o Mikołajki.
A, no to mogłeś tak od razu.
Przecież weszłoś mi w słowo.
Chyba wszedłem się mówi. Ale to nie temat na przed 22.
Ach, nieważne. Tak czy inaczej, pamiętam jedne z naszych Mikołajek. Byłem sam w ogromnym centrum handlowym. Chciałem kupić reszcie fajne prezenty, bo jedyne, co by mogli dostać od Mikołaja, to rózga.
Dobra, skończcie pieprzyć, panowie, bo i tak nie umiecie. <laughs> Po pierwsze, to byłaś w galerii ze mną. Po drugie, to ja chciałam kupić wszystkie prezenty. A ty chciałaś siedzieć na ławce przed. Kochani.
Musisz mnie tu upokarzać przecież to z 15 osób ogląda. Przecież i tak nie kupiliśmy tych prezentów, bo nie wiedzieliśmy, co kupić.
Tak, kochany. Wtedy był piękny śnieg, a ulice Nowego Jorku <laughs> wyglądały jak z Kevina samego w domu.
Ale przecież nie mieszkaliśmy w Nowym Jorku.
No to moglibyście więcej zarabiać. Aha, bardzo fajnie. Pływałam na basenie i wszyscy pewnie się na mnie gapili. <laughs> Kochani. Musiałam skontaktować się z moimi znajomymi, którzy znają się na prezentach. Najpierw odwiedziłam dom Y.
Abracadabra!
Kochany, cześć Y. Słuchaj, mógłbyś mi powiedzieć, co kupić reszcie Storywalkersów na Mikołajki? No bo naprawdę nie wiem.
Może kupisz im karty i potem zamienię je w kawę albo w 100 złotych? Albo nie wiem, możesz spytać Mariana, on się na tym zna.
No dobrze, sprawdzę u niego. Dziękuję, kochany. O, cześć Marianku. Słuchaj, wiesz może co ja mam kupić na Mikołajki reszcie? Naprawdę, nie mam pomysłu.
No ja to bym akurat im kupił może jakieś cybergały, albo suchary jakieś, albo nie wiem.
Dziwnie się dzisiaj zachowujesz.
No dziś tak bardziej to ja może jakiś suchar opowiem. Na co siada gamer podczas rabunku?
Na fotel.
Nie.
To wiem, na penis.
Nie. A czym się gra?
Padem? No, Boże, bardzo fajnie.
No to?
Napad! No i gdzie ten niedobry bandzior, który cię napadł? Ojej, uciekł, tak?
No zbiegł. Gdzieś na centrum pobiegł. To jakbyś go znalazła, to powiedzieć możesz... No.
Pewnie, dziubeczku. Już idę go znaleźć. Boże, to pewnie on napadł Mariana.
Nazywają mnie sierżant Skąpiec!
Co? Boże, jaki biedny.
Chyba bogaty! Powiedz mi, po co chcesz kupować prezenty? Przecież one nikomu się nie przydadzą! Jesteście dorośli! Nie lepiej zachowywać się odpowiedzialnie i praktycznie! Kto wydał wam te rozkazy?
Ojej. O, może i racja.
Słuchaj, nie po to chodzę po domach przed świątecznym okresem, żeby ludzie wydawali hajs na bliskich. W dodatku większość ma ich mało, a i tak wielce się będzie rzucać. To sprzeczne z działaniami taktycznymi.
Rozumiem. Mimo że nie chodzimy po domach przed okresem, to faktycznie my kobiety wydajemy pieniądze bezsensownie. Byleby tylko mieć stos nowych ubrań, torebek, rzeczy z metkami, które są w szafie, a my o tym zapominamy. Tylko je prasujemy i... Zaraz. Prasujemy, Ej, kochany! A tę marynareczkę to sobie sam prasowałeś? Bo nie wydaje mi się, żeby jakikolwiek facet chciał prasować marynarkę przed wyjściem.
A co cię to, mała blacharo?
Blacharo? O Boże! My, kobiety, jesteśmy od tego, żeby dbać o szczęście całej rodziny. Dajemy energię, uśmiech i wspieramy. A prezenty kupujemy, bo kochamy. A nie jego Madziek, ty dajemy bon podarunkowy. Teraz pstryknę i znikasz, kochany.
Naprawdę myślałaś, że zniknę, jak strykniesz?
No tak było w poprzednich odcinkach w miarę. Co nie? No nowy scenariusz miał być, bardzo fajny.
Mała desko! Ja ci pokażę, jak się na bogato pstryka! Tak jest! Pstryk!
Napstrychał ich trochę. No to jebut.
Atak!
No to.
Abracadabra!
Aaaa! Aaaa!
Co ty robisz?
Sorki, chciałem wziąć telefon, tak jak zawsze na filmach, ale kusiło mnie jednak.
Kochany, doceniłeś moje kształty.
No i co teraz?
Teraz was zniszczę, wy rozrzutne patałachy!
Ale ja nie mam czasu już ginąć w tym odcinku. Mówiłem wam, że na YouTube'a to się takie krótkie filmiki robi.
No to czekajcie chwilę.
Co on robi?
Pewnie poszedł do kibla. Albo mu Wi-Fi nie łapało.
Za to ręce mu dobrze łapały.
Ojej, kochany żart, prawie jak moja
Haha!
W następnym odcinku wyjaśni się, czemu skąpiec napadał na domy, czy pokonaliśmy go, czy warto pomagać kobiecie w tarapatach, czy warto subować i zostawiać łapki zaraz po zakończeniu odcinka i czy my w ogóle mamy imieniny.
Chyba imiona.
Tak, wymiona. Czy jakoś tak.